Tworzysz logo za pomocą A I? Okej, ale czy sztuczna inteligencja naprawdę rozumie Twoją markę? Sztuczna inteligencja może stworzyć logo w pięć minut, ale czy A I zna wartości Twojej marki? Czy rozumie jej wizję, misję i osobowość? Czy dopasuje logo do Twojej grupy docelowej? A I tworzy obrazy na podstawie tego, co już powstało. Nie analizuje tego, czym naprawdę jest Twoja marka. Sprawdza, co do tej pory powstało w Twojej branży i robi z tego pewnego rodzaju kompilację. Może uwzględnić Twoje preferencje kolorystyczne, styl grafiki, ale właściwie to wszystko. Twoje logo powinno być czymś znacznie więcej niż tylko ładnym obrazkiem. Powinno być fundamentem, który reprezentuje Twoją misję, wizję, wartości, osobowość, a także trafia do Twojego idealnego klienta i wyróżnia Cię na tle konkurencji. Sztuczna inteligencja tego nie zrobi. Nie zna i nie rozumie Twojej marki. Logo to pewnego rodzaju wizytówka, która mówi o tym, kim jesteś i co oferujesz. Chyba się ze mną zgodzisz, że lepiej zaufać profesjonaliście, który stworzy logo w oparciu o strategię Twojej marki, a nie o to, co już kiedyś w Twojej branży powstało. Obserwuj mnie, by dowiedzieć się więcej o budowaniu profesjonalnego wizerunku marki.